Słuchajcie, dzisiaj będę robił kalmary smażone. Zobaczcie, tutaj mamy krążki takie kalmarowe, świeże sobie kupiłem. Te krążki ja wczoraj sobie już nasoliłem. O. Zobaczcie, to są już posolone krążki. Tak więc wczoraj były mocno nasolone. Tak więc dzisiaj wezmę je, przepłukam sobie chłodną wodą. Chodzi o to, żeby też nie były przesolone. Już wczoraj jedną partię zrobiłem. O, uciekają mi tutaj. Dobra. Tak są umyte. Dobra, nie trzeba jakoś ich mocno myć. Wczoraj były myte też. Natomiast odsączymy z wody. Ręce przepłukam. Dobra. Tak, i ochlapałem z powrotem. Dobra. Teraz jajko dajemy. To będą kalmary smażone, takie obtaczane w panierce. Tak więc normalna panierka, tak jak do kotleta schabowego się robi. Oczywiście mąki trzeba dać też, żeby obtaczać. No i jeszcze trzeba dać tutaj soli i pieprzu do panierki. Tylko nie za dużo. Soli tyle. Pieprzu tyle. I teraz oczywiście utrzepać to trzeba. Można widelcem, można trzepaczką. Szkoda brudzić trzepaczki na ten ułamek sekundy. A nie trzeba jakoś specjalnie się starać. Już jest utrzepane. Dobra. No i teraz tak, oleju na patelnię. Wybierzcie najmniejszą patelnię, jaką macie. Chodzi o to, żeby po prostu poziom oleju był wysoki. Ja wykorzystam ten wczorajszy olej, ale wy możecie sobie wziąć świeży, to zdrowiej zalecane jest, żeby jednak za każdym razem świeży używać. Ja jednak tutaj trochę bardziej ekonomicznie podejdę do sprawy. No i co? I bierzemy sobie krążki. No tutaj błąd zrobiłem, czekajcie, umyję go jeszcze raz. Tak, bo chciałem najpierw do jajka. Najpierw do jajka dajemy, potem dajemy do mąki. Dokładnie sobie obtaczamy. Do jajka i na patelnię. Olej już jest rozgrzany. Temperaturę dajemy na maksimum, jakie tylko się da, bo chodzi o to, żeby Te krążki dobrze się tam smażyły. Czyli jajko, mąka, jajko, patelnia, tak? No i tak wszystkie po kolei robimy. I smażymy potem około 10 minut. Na tym maksymalnym gazie możemy smażyć, ale jak widzimy, że trochę za mocno to grzeje, bo to różne ustawienia macie gazu na pewno, to wtedy możecie troszkę przykręcić tam na szóstkę, na siódemkę. O, znowu to samo zrobiłem. Najpierw jajko, mąka, jajko. Tak więc, ale to później naprawdę, jak się trochę obsmaży, tak? Ogólnie to powinno na dużym gazie na początku być mocno wysmażone, żeby tam ten proces był dynamiczny dość. O, można trochę tak bardziej posmarować sobie to i patelnia. Tak, i jeszcze trzy zostały. No i dobrze, za chwilę zobaczcie, jak to teraz się smaży tu. I tak po 3-4 minutach obrócicie to na drugą stronę. No bo ja mam tak zrobione, że nie zakrywa mi cały tych. Możecie zrobić oczywiście tak, że bo to na głębokim tłuszczu trzeba smażyć. Możecie zrobić tak oczywiście, że zrobicie, że wam zakrywa, no to wtedy nie będziecie musieli obracać, no ale i tak warto chociaż sprawdzić, nie? O, to nie jest rozcięte, o. No, warto chociaż sprawdzić, dlatego trzeba obrócić. No i trzeba patrzeć tak, żeby nie przesmażyć tego jajka, dlatego też właśnie powiedziałem o tym, że... Dobra, to zaraz poprawię widelcem, nie palcami. No, pamiętajcie, olej jest rozgrzany. Te kółeczka tu robimy. Jeszcze raz w jajku, już końcówka jajka. Akurat tak wymierzyłem, że to jajko jedno jest dobre tak na... To jest mniej więcej 150 gram tych kalmarów tutaj. O, i teraz to możemy poprawić. I zobaczcie, wszystkie kółeczka się kręcą. O, można tutaj je trochę rozruszać, żeby one nie stykały się ze sobą. I teraz tak jak jest, widać, że ten proces smażenia jest bardzo dynamiczny. To ja wezmę sobie tutaj, zmniejszę teraz tak na szóstkę. O, dobrze. Czyli gaz zmniejszyłem na szóstkę. Tak, to jest kuchnia gazowa, to jest ten Solgaz. Zmniejszyłem na szóstkę. No i czekam tak gdzieś 4 minuty, aż trochę się przyrumieni. I potem obracam na drugą stronę i znowu 4 minuty. Do zobaczenia za chwilę. Dobrze, chwila minęła. Te 4 minuty, może trochę mniej. Ale chciałem też powiedzieć, że właśnie to po zapachu można wyczuć, Kiedy trzeba przykręcić gaz, no bo jajka typowo tak przypalane jajka to czuć i wtedy trzeba zmniejszyć ten gaz. Ta panierka o nieraz odchodzi, ale o, przeważnie się trzyma dobrze. Strzela, to nietypowe dość. Może dlatego, że przebiłem panierkę i się trochę wody wydostało. Ale zobaczcie kolor tego też. O, zobaczcie, jak to wygląda. Widzicie, takie złociste. To już jest dobrze. Jeszcze z tej strony podsmażę. Te kalmary muszą być dobrze wysmażone, bo jak za słabo, to one takie gumowate wtedy są. Wiecie, i tak więc czasem o nawet jeszcze zmniejszę gaz w takim razie, tak na czwórkę, żeby one tak trochę dłużej się posmażyły w tym oleju, żeby wewnątrz dobrze się wysmażyły. Bo jak będą właśnie za słabo wysmażone, no to potem będą te gumowate. No. A co do kuchenki, no to jestem zadowolony, nie? Ogólnie to Solgaz. Korzystam już kilka lat z niej. Na razie jest dobrze, łatwo się ją zmywa. Dość funkcjonalna, ale taka, ja mam taką na 4 palniki ukośne, no to jest dużo miejsca, natomiast jak jest mniejsza, no to trochę ciasno się robi. No bo tutaj widzicie, te palniki są dość małe, ta patelnia najmniejsza jaka jest, a już ciężko by było tutaj na przykład duży garnek przy tutaj postawić. Znaczy dzięki temu, że jest przesunięty, to jeszcze się zmieści, ale że jakbym tu miał postawić garnek, no to już bym nie postawił. No dobra, to czekamy jeszcze chwilę. Dobra, słuchajcie, coś mi dzisiaj strasznie tak strzela ten olej. Tyle już wystarczy. Zobaczcie, jak to wygląda. Znacie po tym, że już jest takie ładnie wysmażone. Jak mocniej przysmażycie, to już potem to jajko nie będzie aż takie smaczne. A więc lepiej czasem trochę szybciej wyjąć. Myślę, że te 8 minut się smażyły. No i widać, jak to wygląda. W konsystencji jest takie trochę sprężynujące jeszcze. Można by podtrzymać dłużej, no ale mówię, no nie chcę tutaj przeciągać, bo potem to jajko jest już wysmażone za mocno. Każde oczywiście warto dobrze odczekać, żeby obciekło sobie, żeby nie było potem takie tłuste. I tak to jest oczywiście dużo tłuszczu. O, od spodu tak wygląda, od spodu mocniej wysmażyłem sobie niż z wierzchu. Natomiast no, bardzo ciekawe, no to w panierce można oczywiście zrobić bez panierki i wtedy można nawet z 15 minut smażyć, co nie byłoby też złym pomysłem. Natomiast bardzo smaczne jest w tej panierce i ta panierka nadaje właśnie takiego też dobrego smaku, ciekawego smaku tym krążkom.
Oczywiście ta też byłoby bardziej dietetyczne, jakby było bez panierki, bo ta panierka bardzo dużo chłonie też tego tłuszczu, co warto mieć też na uwadze. Dobrze, i to wygląda w ten sposób. A więc spróbujcie, subskrybujcie i polecajcie dalej, dajcie lajka. Trzymajcie się, hej.